Dzień dobry, witam przede wszystkim dzieci i zapraszam na odsłuchanie fragmentu książki Dr Dolittle i jego zwierzęta Hugha Loftinga, a fragment będzie czytany z okazji akcji Cała Polska czyta dzieciom o zwierzętach. Fragment będzie o koniu. Gdy karmiciel kotów rozgłosił, że John Dolittle został lekarzem zwierząt, starsze panie zaczęły przyprowadzać do niego swoje mopsy, pudle, które objadały się ciastkami. A rolnicy pokonywali wiele mil, by pokazać mu swoje chore krowy i owce. Pewnego dnia pojawił się u niego koń pociągowy i biedak bardzo się ucieszył, że znalazł kogoś, kto zna język koni. Wie pan, doktorze, zagaił, że ten weterynarz po drugiej stronie wzgórza zupełnie nie poznał się na mojej chorobie? Od 6 tygodni leczy mnie na włogaciznę, a ja potrzebuję okularów. Ślepnę na jedno oko. Nie znam powodu, dla którego konie nie miałyby nosić okularów, podobnie jak ludzie. Ale ten idiota nawet nie zbadał mi oczu. Cały czas szpikuje mnie dużymi tabletkami. Próbowałem mu powiedzieć, ale on ni w ząb nie zrozumie końskiego języka, a ja potrzebuję okularów. Naturalnie, odparł doktor, zaraz ci jakieś przepiszę. Chciałbym takie jak ma pan, poprosił czworonożny pacjent, tylko tyle, że zielone. Takie chronią przed słońcem podczas orki 50-akrowego pola. Dobrze, zgodził się lekarz, dostaniesz zielone. Wie pan, na czym polega kłopot, ser? Spytał koń, gdy doktor otworzył mu drzwi na pożegnanie. Chodzi o to, że każdy uważa, że potrafi leczyć zwierzęta, bo one nie narzekają. A prawda jest taka, że trzeba dużo więcej mądrości, by zostać dobrym weterynarzem, niż lekarz ludzi. Syn mojego gospodarza sądzi, że wie wszystko o koniach. Szkoda, że pan go nie widział. Twarz ma tak pulchną, że wydaje się, jakby nie miał oczu, a mózg wielkości orzecha laskowego. W zeszłym tygodniu próbował przykleić mi gorczycowy plaster. A gdzie go przykleił? Spytał doktor. Och, nigdzie, odparł koń. Tylko próbował. Kopnąłem go i wpadł do stawu z kaczkami. Coś takiego, wykrzyknął doktor. Z natury jestem nadzwyczaj spokojny, stwierdził pacjent. I bardzo cierpliwy w stosunku do ludzi. Nie sprawiam wielu problemów, ale wystarczyło, że weterynarz postawił złą diagnozę. A gdy ten głupek z rumianą gębą zaczął na mnie eksperymentować, nie wytrzymałem. Bardzo go poturbowałeś? Spytał doktor. Och, nie, odparł koń. Kopnąłem go tam, gdzie trzeba. Teraz zajął się nim weterynarz. Kiedy będą moje nowe okulary?
Możesz odebrać je w przyszłym tygodniu, odpowiedział lekarz. Przyjdź we wtorek. Dobrego dnia życzę. John Dolittle zamówił porządne, duże, zielone okulary i koń pociągowy przestał ślepnąć na jedno oko i widział tak jak przedtem.